Siema, dzisiaj wam pokażę mój server, na który możecie swobodnie wchodzić. To tu jest mój dom. IP serwera będziecie mieli podane w jakimś rogu lub na dole, lub na górze. Tu jest mój dom, tutaj zombiak się dobija do drzwi. Będę go miał w domu, ale fajnie. Będzie walił w te drzwi mi teraz. I będzie trzech adminów. Ja jestem pierwszym. Drugim będzie Mr. Craft. Też z YouTube. Nagrywa film, poradniki chyba. O, tu jest jego dom. Jakaś chyba kopalnia czy coś takiego. Nie będę tam wchodził, bo nie wiem, co tam może być. I jego balkon. Miał tutaj być pokój do zaklinania, ale nie wiem, czemu nie ma. I są, nie niszczcie, jak wejdzie ktoś, to nie niszczyć domów i nie brać ze skrzyń. Potwory tu są włączone, poziom trudności to easy i to tak do innego filmiku, że będę chyba nagrywał let's play z poziomu peaceful. Nie lubię bić potworów. Szkoda mi ich. Więc będę nagrywał let's play z peaceful. Więc subskrybujcie, łapki w górę, tak jak ja teraz. O, jeszcze tak wyżej jeszcze. Dobijcie jak najwyżej te łapki w górę i nara.